No, święta to niezwykły czas. Zwierzęta zaczynają mówić ludzkim głosem, a nauczyciele wyśpiewują życzenia z wielką werwą i tak zrobili Belfrowie z Kraśnika, zaskakując swoich uczniów. A nagranie staje się hitem internetu. Posłuchajmy.
Czas najwyższy zrobić coś razem, zrobić niespodziankę dla uczniów, dla nauczycieli i pokazać, że kiedy wychodzimy zza biurka, jesteśmy normalnymi ludźmi.
Byłem pod wrażeniem, że bez jakichś większych prób naprawdę bardzo fajnie wszyscy ładnie zaśpiewali.
Nikt wcześniej o tym nie wiedział. Dowiedzieliśmy się praktycznie z internetu.
Niezwykły gest, bo to jest jednak nie, niecodzienność.